I jeszcze jak co rano przygotowuję śniadanie dla córki do przedszkola. To już mam gotowe. Jeszcze herbatka w termos. Z racji tego, że teraz w przedszkolu nie podają herbaty, no to musimy dawać termosik do przedszkola. No i ja jeszcze, jak codziennie rano, muszę zażyć, Boże, Euthyrox. Nie mam tarczycy, więc hormon musi być dostarczony do organizmu. Ok. I działamy dalej. I żebyście nie myśleli, że u mnie jest tak idealnie, po całej nocy cały zlew garów do załadowania do zmywarki. Także idealna nie jestem. I tu Adusia je śniadanko. Standardowo przy tablecie. Tak, Adusiu?
Mhm.
A dlaczego przy tablecie?
No bo ja nie lubię, kiedy ja nie mam internetu w ogóle.
No właśnie. Bardzo jestem ciekawa, czy wszystkie dzieci jedzą przy telefonie bądź tablecie, oglądając. Adusiu. Tak?
Mhm.
Super. No, wcinaj. Szybciutko, bo się spieszymy. No. A co to za naklejka tam na krześle za tobą? Co ona tam robi?
No ta krówka trzyma przy sobie serduszko, że mnie kocha.
No ciekawe. Bardzo ciekawe, córuniu. Jedz, jedz, córunku. Bo musimy już pędzić do szkoły, a mama do pracy. No.
No wiem.
Się odprowadziłam do przedszkola. Szybkie poranne zakupy. Jakiś tam obwarzanek, banan, jogurt, balony dla Adusi. I szybciutko jadę do pracy, bo naprawdę Drodzy, już jest popołudnie, ciemno na dworze, jak widać. Ja wróciłam z pracy, dzień ciężki, ale udało mi się zrealizować to, co zaplanowałam. Po pracy pojechałam na zakupy, no bo jak zwykle lodówka pusta, nie ma co jeść. Pokażę Wam trochę, co kupiłam. Zobaczmy. Co my tu mamy? Czym zapełnimy lodówkę? Kupiłam, zaczniemy od serków. Moje nowe odkrycie. Ja wcześniej jadłam inne, takie miechowskie. Te pyszne z Piątnicy szczególnie sobie upodobałam stracciatella. Zakupiłam ich raz, dwa, trzy, cztery, sześć sztuk w różnych smakach. Monte będę dawać po jednym dla dziecka do przedszkola. I troszkę wędlinki. Szyneczka z kurczaka. Szynka, duża paczka jakaś tam chyba wieprzowa z Morlin. I tutaj taka sucha żywiecka z szynki. Myślę, że będą smaczne. Troszkę owoców, widzicie, jabłuszka. Bardzo mnie denerwują te nalepki, te naklejki, bo muszę je zrywać paznokciami, zanim umyję te warzywa, to znaczy owoce. Pomarańczki 4, kistka bananów, ściereczki. Lubię te ściereczki, nie wiem, czy Wy lubicie, ja je często używam i często też kupuję. To chyba z firmy Zosia nawet. Dla mojego Lucka karma mokra z Sheba, tutaj jakiś kurczaczek z wołowiną i bodajże rybka, łosoś. Także 4 i 4, 8 sztuk będzie miał na trochę. Jeśli chodzi o chemię, to płyn skończył mi się do naczyń, mój ulubiony Tofery, gęsty, fajny. Dzisiaj była promocja na produkty z Nivea, więc kupiłam, bodajże było tak, że 2 plus 1 gratis, więc kupiłam sobie dwa różne szampony i jedną piankę do golenia dla męża. Co tu jeszcze? Aha, pasta do zębów, Aquafresh, Senes i tutaj mamy dwa rodzaje. Jedna na górną łazienkę, jedna na dolną łazienkę. Opakowanie ręcznika papierowego w takiej mega paczce z firmy Queen. Jedno opakowanie, takie bardzo duże opakowanie sera żółtego Goudy. I tutaj jest 1 kg, 20 zł bodajże kosztuje. Trzy opakowania serka Hochland, ulubiony mojej Adusi, czyli młodszej córki, zresztą starsza też lubi go bardzo. I jeszcze na słodko czekolada mleczna, chyba jeszcze świąteczna, orzeszki Felix ziemne, solone.
Dzisiaj mam zamiar ugotować makaron z sosem czerwonymi warzywami. Kupiłam sobie już taką gotową saszetkę na jutro, na obiad, także dzisiaj przygotuję, jutro do odgrzania. I dwa opakowania, takie mega duże paczki mąki Basi tortowej ekstra do pieczenia różnych rzeczy. I tu jeszcze mam opakowanie. Ja w takim opakowaniu trzymam cukier, sól, a że mi się na cukrze tam gdzieś połamało, to ja sobie zakupiłam w Biedronce dzisiaj. Były, więc kupiłam. Za te zakupy wydałam około 200 zł. Tak, 200 zł. Dostałam jeszcze taki bon podarunkowy, voucher na 15 zł do wykorzystania między 4 a 5 luty. No ale chyba trzeba jeszcze zrobić zakupy za 99 zł, także zastanowię się, czy to jeszcze wykorzystam. I to tyle z zakupów. Zanim zabiorę się za gotowanie, to może sobie najpierw herbatkę zrobię. Ja tutaj piję tą remzejowską, owoce leśne, pyszna jest, polecam. Naprawdę dobra. Okej, niech się zaparza. A my zabieramy się za gotowanie. W sumie to ja pierwszy raz będę gotowała ten pomysł. Jeszcze go nie próbowałam. Ciekawe, jak to będzie wyglądało w realu. No spróbujmy. Tutaj na tym opakowaniu pisze, że potrzebujemy filet, makaron i wodę. No dobra, działam. Pokroimy sobie tą pierś najpierw. Może w drobną kostkę pokroję. I tam pisze, żeby podsmażyć tą pierś na patelni z odrobiną oleju. Dobra, tu sobie podsmażymy. Nasz kotek już chyba wyczuł mięso, bo przyleciał. Dobra, pokroimy to. Coś proszę. No, jedz. Znając życie, to na tym kawałku się nie skończy. Dobra. Lucusiu, czy to jest pyszne? Nocek. No, Lucuś, Lucuś, o ty. Ach.
Mięsko sobie pokroiłam już. A tutaj jest w sumie dwie piersi pojedyncze. Nie wiem, czy to za dużo, za mało. Myślę, że będzie ok. Trochę posolę. Ciach, ciach, ciach. I tu nastawiłam sobie wodę już na makaron, aby szybko. Łyżka soli. Zaraz wrzucimy pół paczki lubelli. A tu mam pióra, penę. Ugotujmy pół paczki. Myślę, że wystarczy. Okej. No to wrzucamy. Dobra.
Tata! Co mi tak robi?
A tu może jeszcze tego kurczaczka przyprawię sobie przyprawą do kurczaka.
A tata, co mi robi?
Odrobinę wrzucimy.
Tak?
I może jeszcze sól. Sól była. To może jeszcze troszeczkę soli czosnkowej. A, zbryliła się. Ciekawe dlaczego. Może dlatego, że tu jest ciepło pod tą indukcją. I te słoiczki mi się nagrzewają. Dobra. Wymieszamy, udusimy i za chwilę się z Wami łączymy. A tak w ogóle, to wiecie skąd imię Lucuś? Lucuś to jest zdrobnienie od Lucyfera. Nasz kot ma na imię Lucyfer, a że trudno wymawiać, więc mówimy na niego Lucuś. Tak? Co chcesz, córuniu, powiedzieć, to powiedz. No?
No coś tak szeje karmę kotom. Kocią.
Kocioł je karmę. No właśnie. <laughs> A kto karmi kotka naszego? Kto naszego kotka karmi?
Ludzie
Ludzie, a jacy ludzie?
z naszej rodziny.
No właśnie. Lucek, bądź grzeczny. No, ucieka nam. Mhm. Kluseczki gotują się, ale wezmę ten makaron, to znaczy tą saszetkę, rozpuszczę w wodzie. Tutaj pisze, że 300 ml. Fajna konsystencja, zobaczcie. Czerwone. Nie bez przyczyny nazywa się, że z czerwonymi warzywami. Fajne.
Kurczaczek ugotowany, uduszony. Kluseczki już też ugotowane. Już się robi nam pełna patelnia jedzenia. No i sosik, który musimy zagotować, czyli czerwień. No i dusimy, zobaczymy, czy to zgęstnieje. Bardzo jestem ciekawa tego przepisu, jak nam to będzie smakowało, jak wyjdzie. No, 2 minutki i gotowe. A nasze danie jest gotowe. Zobaczcie. Pełna patelnia, sos zgęstniał. Ja zaraz jeszcze skosztuję, tylko poczekam, aż przestygnie. Oryginał. Mój oryginał. Jak myślicie? Czy to jest to samo? No zobaczymy, jeszcze spróbuję, jak to smakuje. Pyszne, nawet smaczne. Także jutro mamy na obiad. Dzielę na 4 części. Jedną część zabieram do pracy, 3 części dla mojej rodziny. A jeśli chodzi o dzisiejszy vlog, to już wszystko. Zapraszam Was do następnego filmu. Subskrybujcie mój kanał. Jak Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę. Do zobaczenia.